Kurde, i co ja teraz po... Wujek zostawił mnie z taką gospodarką. Co ja zrobię, jak nie znam na tym? Kurde, teraz będę siedział przed tym komputerem, nie wiedział, co mam robić. Dobra, idę sobie herbatkę zrobić, bo nie wytrzymam, nie wiem, co z tym zrobić. Idziemy tutaj, tak. Tak. Dobra, niech się gotuje, ja sobie zobaczę, co tutaj za oknem jest. Jakiś strach na wróble. Dobra, woda się gotuje, można zalać. A, herbata zrobiona. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj na te. Nie wiem, może się za coś zabierzemy. Co to? Co to tutaj się dzieje? Kto to? Kto to tutaj przyjechał?
Halo, kto tu mieszka?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto tu mieszka?
Ja tutaj odziedziczyłem po wujku.
O,
Wujek miał gospodarkę, umarł.
pan został sam?
A ja zostałem sam. Zapraszam, zapraszam.
Mm.
Może jakąś kawkę, herbatkę?
Nie, dziękuję.
Tutaj jakieś kute, zobacz pan. Zostało jakieś gówno po dziadku.
No, jakiś Fiat stary. Chodzi jeszcze? Na chodzie jest?
No na chodzie, zobacz pan. Normalnie odpalam, światła działają.
No,
Wyjeżdżamy. Dźwięki, panie, zobacz pan.
o panie. Jeszcze rejestrację stary.
O. A niech stoi, to pamiątka jest rodzinna, panie.
O,
Niech se stoi zamknięty w garażu.
ale pan ma przyczepki do samochodu.
No, szczepki ma. Tą to przywiozłem ze sobą razem z tym pick-upem, panie. O. A to...
To pan sam tutaj te burty robił?
Ta.
Drewniane?
Wrabiałem. No teraz niedawno je skończyłem robić.
No.
Zanim pan... Wcześniej, zanim wczoraj chyba je robiłem. Tutaj mam taką, o, ale to po wujku jeszcze.
Widać właśnie, że taki starszy model. Mam chyba podobną.
Wujek... Możliwe. O, pick-upa przywiozłem ze sobą, zobacz pan. Ten, świnie były, świnie zdechły, wujek nie zadbał, bo wujka nie, przecież wujek umarł, to nie zadbał, nie miał kto mu zadbać, to umarły.
No.
Tutaj mamy o taką machinę.
Było jakie sprzęty.
Panie, tu wujek zostawił, kurde. Wszystko na chodzie, panie.
No.
A ja się kompletnie na tym nie znam, nie wiem, co tu mam robić. O, tutaj jakaś sześćdziesiąteczka, kurde, zobacz pan.
No, odmalowane ładnie.
Trochę brudna, ale...
Tutaj ta jeszcze brudna została.
No.
Widać, że używana była.
Tutaj zobacz pan, jakieś dwie przyczepy.
No.
Jak ktoś nieumiejętnie cofał.
No.
No tutaj puściutko, panie.
Puściutko jeszcze na jakąś maszynę.
No coś można wsadzić. O, tutaj ten. Przetrząsarka jakaś, panie, zobacz.
Pajączek.
Zielona.
No.
Siewnik, ja nawet nie wiem do czego jak się sieje, panie. W ogóle, tak ogólnie to Gregory jestem, panie. Gregory jestem, panie.
A.
O.
Dobrze wiedzieć.
Zobacz pan, tutaj kasiareczka jakaś, kurde, staronowa, nie, chyba niedokończona, wujek ją chyba odnawiał.
I chyba plandeka się podarła.
No chyba wujek ją odnawiał, bo tak trochę nowo wygląda.
Może gdzieś na strychu pan ma plandekę.
No nie wiem, może. O, tu jest tutaj, o, pług jaki duży, kurde, zobacz pan.
No. Bardzo duży.
O, jakiś Deutz-Fahr.
Chyba niedawno był kupiony.
No ja nie wiem, no to bardzo nowo, jakiś opryskiwacz chyba, nie wiem.
Tak nowo wygląda. Tak, opryskiwacz.
Jeden, tutaj o. To jest chyba rozsiewacz.
Rozsiewacz nawozu.
Tutaj ten kolejny jakiś. Kurde, ten wujek tego nakupywał. Cholerę.
Tam gmina rozdawała takie opryskiwacze małe, też takiego mam.
O, tutaj patrz pan, jeszcze jest jakiś Ursus.
O, z turem.
Którym no.
I beczka na wodę.
Beczka, beczka, tak. O, tu jakiś Zetor, panie, zobacz, stoi.
Gdzie pan zniknął? Tutaj. Ło. Ale maszyna duża.
O, wujek bogaty był. O, tam jakaś przyczepa stoi. Dziwne, że tego nie pokradli, panie, jak mnie tu, zanim ja tu przyjechał.
No dziwne.
No zobacz pan, tu nawet królik jest.
Widzę. A jeden?
No jeden.
Może jakiś zając?
Może się przywalałem to, bo to chyba kurnik jest, panie.
No.
No i odziedziczyłem to, no i ogólnie nie wiem, co z tym robić, kurde. Dobrze by było mieć kogoś, kto mnie będzie prowadził przez to.
Mogę panu pomóc.
O, to by było elegancko, panie, to co? Jedziemy gdzieś, panie, teraz?
Możemy się do mnie przejechać.
No dobra, no to pan pokaże swoje, co?
Pokażę. Mhm.
Tylko, panie, to trzeba powoli tu jechać, widziałem, bo to
No wiem, bo tutaj bardzo ruchliwa droga.
nie dość, że ruchliwa droga, to jeszcze widziałem, zakręty są duże. Takie ciężkie. A widział pan tego stracha na wróble tu?
No widzę, on chyba ludzi odstrasza, a nie ptaki.
U sąsiada? Chyba. No to ten, co w ogóle chyba jakiś nawalony był gościu, co panie? Tu pijołki są?
No, pełno.
Nie widać, kurde.
Tu sklep jest zaraz.
A. Ale sklep z alkoholem, czy co?
Z maszynami.
A z maszynami. A taki sklep spożywczy jakiś macie gdzieś tutaj coś?
Gdzieś jest, na pewno.
O, jaki fajny, fajny sklepik, kurde.
Możemy wjechać tutaj, zobaczyć.
Dobra, panie. O, alternator. Zobacz panie, jak chcę go powinąć.
No. Worki jakieś.
Jaka sterta grupów w ogóle.
No, bo tutaj posadzkę robili, musieli przywieźć gruzu. Tu pan może sobie kupić jakieś części do tych maszyn, jakieś nóżki.
Właśnie widzę. A tutaj też jakieś stare sprzedają chyba, co? Używki, co? Bo chyba to używka jest jakaś.
Tak. No, jest pordzewiałe trochę, ale jeszcze sprawne.
No ta. Ja to tam jak będę chciał kupić, to sobie coś sprowadzę chyba.
Można wapno kupić.
O. Dobrze, panie.
Pojedziemy w dalszą trasę.
To może jak już pan z panem się poznałem, może jak już pan mi mówi, zaoferował pomoc, to może pan by mi pomógł ten orkę iść, co?
No jasne, że pomogę.
Tu będę musiał zaorać pole, jedno, drugie. Tam widziałem, że wujek trochę nie zaniedbał to wszystko.
No nie było go przez jakiś czas.
No, kogo nie było. Ale ładne pola tu macie.
No. Górki są. Czasami denerwują trochę. Tu się do mnie wjeżdża na drogę.
Pan chyba coś pił dzisiaj, co?
Nie, po prostu tutaj jest już trochę ma lat ten pick-up, więc czasami go zarzuci lekko.
Chyba, że. Ależ pan masz ładną tutaj gospodareczkę. Jaka hacienda, panie.
No, tutaj tak zaparkujemy, potem wjadę. Jeszcze muszę pana odwieźć.
Panie.
No to tutaj zobaczymy. Tu mamy przyczepkę, taką ubrudzoną, dosyć starą.
A to taka jak mojego wujka prawie, tylko że mój wujek ma tu koło i te takie te buty.
Trzeba będzie. No to tutaj teraz pług mamy. Zielony.
No, podobny do mojego, mój trochę większy.
To był trochę spawany. Tu ma takie czarne.
Oczywiście.
No i tutaj jest, tak jak mówiłem, że dostaliśmy od gminy takie opryskiwacze.
A no rzeczywiście. Tak jak mój.
Jest prasa, niedawno była kupiona.
O właśnie. Taka ładna, zadbana.
Zamykamy tutaj.
Ta szopa to taka chyba do wymiany, co?
No właśnie trzeba będzie chyba postawić coś innego. A tu mamy tak wiatę. Mamy przetrząsarkę
O.
zieloną.
Tenty.
Tu mamy widły i tura do Zetora.
Siewnik duży pan masz.
No, trzeba będzie kupić większy ciągnik do tego, bo też nie pociągnie. Tu mamy Ursusa.
Ale 60 teczka.
Napęd był niedawno montowany tutaj.
Bogato, panie.
Rozsiewacz to taki bardzo stary. Będę musiał popatrzeć na aukcjach na coś nowego. Dobra, stąd już wszystkie maszyny. Zamykamy, żeby nie było przeciągu.
No tu drugi pług pan masz?
Główny ciągnik. Tak. Tak. Jeszcze kiedyś tutaj miałem kolegę, który mi pomagał, ale pojechał za granicę. No i główny ciągnik. Perełka po prostu. Nic dodać, nic ująć.
O, owce pan masz, widzę.
Tu mam owce. No, dosyć sporo. Ponad 50.
Tylko im trawy brakuje.
No, trzeba będzie łąki skosić. Tu mamy.
Jak pan będziesz chciał, to panu pomogę.
Oczywiście. Tu mamy przyczepy dwie, takie dosyć spore.
To duże, duże.
Zetorek.
Też widzę z kosiareczką.
I kosiarka. I tu mamy bizona.
Ale jaka ma... A, panie.
No.
Nie żal panu tak pod gołym niebem, żeby stała?
Wiatą stoi, dobry jest. Dobra jest jeszcze ta wiata.
A
Wytrzyma 5 lat może jeszcze.
to kultywator.
Patrz, jakie pan mocowania zrobiłem.
Gdzie panie?
Jeszcze się będzie trzymać tu.
To elegancko. Panie.
Tu mamy brony składane. Beczka na wodę.
To ja mam taką samą.
Możliwe. Tu mamy potinger jakiś do zgrabiania trawy i siana. No i to by było wszystko ode mnie już tutaj z maszyn.
To co, panie, jedziesz tym Zetorem? Jedziemy kosić wtedy?
Można jechać.
A to ja nie mam czym, ja bym musiał ten. To może pojedziemy do mnie, pan mnie zawiezie pick-upem, ja wezmę sobie tego wtedy i
Dobrze. Swój ciągnik.
swój ciągnik i będziemy jechać sobie. To nieźle pan tu masz, widzę. A
Rewelacji nie masz takich.
pick-upa by się też przydało zmienić, chyba co?
No. Pod górkę 30 tylko jedzie.
No ale jedzie, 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 jedzie.
Ważne, że jak się transportować.
Tak, dokładnie.
To trzeba uważać na tych zakrętach.
Ale bardzo ładną okolicę tu macie.
No.
Tak od wczoraj tu siedzę, tak ten, w nocy przyjechałem. Przespałem się i tak się zastanawiałem, co tu robić. Czego zacząć. Tak ten. Teraz się przyjechałem, no fajnie tu jest.
Już jesteśmy w pana miejscowości.
Nie widzę sklep, tutaj jest.
Może uda się wyprzedzić.
A tutaj gdzieś pan blisko pola masz? Jakieś?
Tak.
Jakąś łąkę?
Jest obok rzeki łąka. Bardzo daleko.
Da. To trzeba coś wziąć takiego tego, lepszego, mówisz pan?
Mhm. O, tu brama zamknięta.
A czemu gościu mi chodził po podwórku?
Nie wiem.
O, tu jest sklep, zobacz pan.
Nikogo. O, tutaj jest, no właśnie.
Dobra, to ja ten, biorę i ja tam do pana przyjadę czymś zaraz.
Mhm.
Kosiareczką.
Dobrze.
Tylko czym tu najlepiej panie przyjechać?
Nie wiem. Niech pan weźmie jakiś szybki traktor.
Tak jest, panie. Zaraz będę.
Dobrze. To spotkamy się u mnie przed ścieżką.
Dobra, dobra, panie. To już poznaję sąsiada. Bynajmniej nie będę musiał sam robić. Coś mi pomoże. Taka chyba fajna okolica tu. Kurde, ja chyba będę musiał prawo jazdy na traktor zdawać. Zaraz się sąsiada zapytam, czy tu policja często jeździ. Bo ja tu bez prawo jazdów będzie ciekawie. Kurde, jakie to jest zawrotna prędkość. Oj, ale mnie zrzuciło. O, tam chyba sąsiad jedzie. Tak? To mu zatrąbię może. Żeby poczekał na mnie.
Buty można.
O, halo?
Ale sąsiad. Jest sąsiad, bo ja nie wiem gdzie.
Dobrze.
Sąsiad, a tu policja jeździ?
Bardzo rzadko.
Bo ja tu prawo jazdów nie mam na ten. Na traktory.
Policja jeździ bardzo rzadko, ale lepiej zawsze mieć przy sobie prawo jazdy.
Bo ja nie wiem, ja muszę gdzieś zdać prawo jazdy na ten. Na traktory.
Hmm. Ile pan jedzie na godzinę?
24, panie.
O, ja 28.
Mogę 40 jechać. Panie.
No. Już to Zetor jest trochę przytarty, więc już mu tak nie mogę dociskać tego gazu.
Na zimnym. Daj mu pan na zimnym.
<laughs> Też koguta włączę.
No, bo ja, panie, jak będą jechać, ja będę miał przejebalone, jednym słowem, panie.
No.
Panie, to tak bardzo ładnie jest, że to kurde, panie. Na początku myślałem, żeby sprzedać tę gospodarkę.
Tu jest chyba pana pole.
Które?
Z tym ścierniskiem.
Ło. To panie, pan mi pomożesz to tutaj zrobić wszystko, nie? Panie, później.
Jasne.
O, to już w innej miejscowości jesteśmy?
Tak.
O, panie. Jakie tu konwój, panie, jedzie. Zetor, Ursus. Kurde. A wujek chyba bogaty był, co panie? Takie maszyny miał.
No. Był bogaty.
Był bogaty, a zostawił kurde tysięcy.
No kupił dużo maszyn.
Ale tu ładna chałupka, panie, jest.
No, tu takie jest osiedle właśnie.
O, lasek, grzyby u was są? Jakieś?
No, zależy czy deszcz pada.
Teraz to chyba nie ma, co? Bo susza taka dłuższy czas była.
Susza jest masakryczna.
To panie, nieźle.
Jedziemy na pole 7.
O.
Na łąkę numer 7 tam. Tam.
Tak. Jeszcze będę musiał się wyposażyć w przyczepę samozbierającą.
A to nie lepiej robić belek? Panie sąsiedzie?
Tak, ale wtedy szybciej dostarczę jedzenie.
A no, no, no.
Bo tak jeszcze będę musiał zbierać te belki. A tak do koryta wsypię.
No tak, tak. Będą mogły jeść.
No. Tu jest straszna taka duża górka.
O, panie sąsiedzie.
Tu jest już droga krajowa, więc tutaj policja już może być.
Światła chyba trzeba zapalić, co panie?
Ale tu zaraz wjeżdżamy, więc nie trzeba.
No to lepiej, ale to lepiej zapalić.
Może i lepiej. O, i tutaj jest moja łąka. Może się pan rozłożyć.
Ale pan... Nie sąsiedzie?
No jeszcze trawa trochę za mała.
Dobra, panie. To co? No to widzimy się w następnym odcinku, jak będziemy orać. Dzięki. Grał ze mną Cabrio. Więc na razie dzięki, cześć, pa.
O, na razie.
Zostawcie łapki w górę i subikę na kanale. Elo.